Słowo apostoła Pawła z listu do Efezjan. Dzieci, bądźcie posłuszne w Panu waszym rodzicom, bo jest to sprawiedliwe. Czcij swego ojca i matkę, to jest pierwsze przykazanie z obietnicą, aby ci się dobrze powodziło i abyś długo żył na ziemi. Paweł zwraca się do dzieci, do młodych ludzi, którzy nie osiągnęli jeszcze dojrzałości i samodzielności. Chodzi o wierzące dzieci, nastolatków, młodzież, dla których motywacją jest posłuszeństwo Jezusowi jako Panu. Młode osoby, które chcą postępować w Bożej sprawiedliwości, mogą ją zastosować w swojej własnej rodzinie. Apostoł cytuje przykazanie, które ma szerszy wymiar. Dotyczy również relacji dorosłych dzieci względem rodziców. Czcij swego ojca i matkę oznacza okazanie szacunku rodzicom w każdej sytuacji. Niezależnie od tego, czy jako dorośli zgadzamy się z nimi, czy też nie. Zawsze powinniśmy ich poważać i wspierać. Obietnica, którą daje w tym przykazaniu Pan Bóg, aby ci się dobrze powodziło i abyś długo żył na ziemi, pokazuje, że za taką postawą idzie Boże błogosławieństwo. Stwórca dał życie Adamowi i zostało ono przekazane poprzez kolejne pokolenia rodziców. To w nich Pan Bóg złożył swój autorytet na czas dzieciństwa każdego z nas. Okazywanie czci, szacunku i miłości rodzicom jest również okazywaniem wdzięczności Stwórcy. Wypełnienie tego przykazania angażuje Boże błogosławieństwo już teraz. Bóg daje długie, dobre i pełne powodzenia życie. Jest to sprawiedliwe i miłe Bogu. Dzieci, bądźcie posłuszne w Panu waszym rodzicom, bo jest to sprawiedliwe. Czcij swego ojca i matkę, to jest pierwsze przykazanie z obietnicą, aby ci się dobrze powodziło i abyś długo żył na ziemi.